Wybitna, majestatyczna, ambitna w walce i pewna siebie polskiej hodowli czystej arabskiej klacz Shannon Queen była absolutną gwiazdą tej rasy koni w 2017 roku. Poza wyżej wymienionymi zaletami prezentowała niesłychanie przyjazny charakter w stosunku do ludzi. Miała wielu sympatyków swojego talentu, których nie zawodziła. Na 18 startów 14 razy mijała celownik jako pierwsza. Popatrzmy więc na królową, jak prezentowała się w derby.
Ruszyły! Dobry start, na chwilę na czele jest Bandolero, tam blisko Palmir i pierwszy łuk. Bandolero, Minas Tirith, konie galopują zgrupowane, na czele stawki zdecydowanie galopuje Minas Tirith, na drugiej pozycji Bandolero, na trzeciej pozycji tam, ale tam się tasują w tej chwili, tam Twilight, dalej Palmir, ale nadal na czele stawki Minas Tirith. Na drugiej pozycji galopuje Twilight, na trzeciej Bandolero, Arwa, Palmir, Shannon Queen i Marsat. I przed Państwem nadal na czele stawki galopuje Minas Tirith, a na drugiej pozycji Twilight. I za chwilę wejście w zakręt. Nadal na czele Minas Tirith, Twilight, Bandolero, Arwa, Pamir, Shannon Queen. Na ostatniej pozycji Esit in Zamur. Do celownika zostało jeszcze jakieś 2100 metrów, ale prowadzi niezmiennie Minas Tirith. Minas Tirith, tamten zakręt, trudno jemu jakoś tam się zebrać, ale nadal jest na pierwszej pozycji. I Minas Tirith, Twilight, Arwa poprawiła na trzecią pozycję. Blisko Bandolero, na ostatniej pozycji niezmiennie Esit in Zamur, na przedostatniej Shannon Queen. Minas Tirith, Twilight, Bandolero, Arwa, Pamir, dalej Marsat. I do celownika zostało jeszcze jakieś 1700 metrów. Niezmiennie na czele dzielny ogier Minas Tirith. Na drugiej pozycji Twilight, następnie Bandolero, Alwa i Pamir. Dalej Marsat, Shannon Queen i Esit in Zamur. Nic się nie zmienia. 1400 metrów do celownika. Minas Tirith prowadzi. Twilight, Bandolero. Następnie Arwa. Na pozycji trzeciej od końca Shannon Queen. 1200 metrów do celownika. Minas Tirith nadal na czele. Twilight na drugiej pozycji. Po zewnętrznej Bandolero, Arwa przy bandzie. Minas Tirith nadal prowadzi. Twilight, Bandolero, Arwa, Pamir. Na końcu Esit in Zamur.
I tam Shannon Queen, 1000 metrów do celownika, już nieco bliżej, jakieś 900, Minas Tirith, Arwa, Twilight, Pamir razem z Bandolero poprawia Shannon Queen po zewnętrznej. Prowadzi Minas Tirith, ale tuż Twilight i Bandolero po zewnętrznej. Pamir poprawił i za chwilę wyjście na końcową prostą, 600 metrów, za chwilę 500 metrów do celownika. Wyprowadza Minas Tirith, jest na pierwszej pozycji, ale już tam Twilight. Twilight dostała bandę i prowadzi Arwa. Twilight, Bandolero, finiszuje Shannon Queen, słabnie Twilight na czele Bandolero, ale tutaj fantastycznie galopuje Shannon Queen. Proszę Państwa, 200 metrów do celownika, Shannon Queen nadal niepokonana, prawdziwa królowa, 100 metrów wygrywa wyścig derby 2017, jak chce Shannon Queen, Bandolero, następnie Palmir, Arwa, Minas Tirith i reszta.